Teraz ładna piłka jest, Urbaniec, Urbaniec strzał i broni jednak Paweł Śmiały, ale bardzo ładna ofensywna akcja prawego obrońcy Hutnika. Podszedłem znowu pod komputer, no i widziałem, że pytaliście się, kto sędziuje. No mówiłem już to podczas transmisji, ale oczywiście nie ma problemu, żebym powtórzył. Głównym jest sędzia Michał Stańczyk z Tarnowa. Na liniach pomagają mu Grzegorz Wroński oraz Jarosław Wroński, ale tymczasem jest Michał Zdziński w polu karnym. Zdziński do tyłu, a jednak broni uderzenie Damiana Burasa Paweł Śmiały. No ładnie tutaj zaszalał teraz prawą stroną Michał Zdziński. Dobra okazja dla gości, piłka ustawiona w pobliżu narożnika pola karnego. Mają przy piłce Michał Nawrot, to będzie rzut wolny dla, go, dla gości. Dwóch zawodników w żółtych koszulkach w murze tłoczno tutaj na szesnastym metrze. Biegają w pole karne, no i Paweł Śmiały niepewnie, jeszcze szansa, ależ tutaj teraz mieli szczęście gospodarze. No i było groźnie, jeszcze strzał, no i teraz zespół z Olkusza troszkę odgryzł się. Nie wiem, czy będzie to miało aż tak wielki wpływ. Tutaj widzę, po prostu Hutnicy teraz grają trójką, trójką w obronie, nieco bliżej są obok siebie obrońcy. Na środku jest Adrian Jurkowski, tutaj nic się nie zmieniło. Po lewej stronie Michał Guja, po prawej Jarosław Urbaniec, on taki cof, cofnięty pomocnikiem jest w tej sytuacji teraz Mateusz Gamrot, teraz strzał Nawrota, no ale w środek bramki Pawła Śmiałego. Zawodników Hutnika jeszcze Nawrot głową w kierunku pola karnego, ale nieskutecznie, ale cały czas mają swoją okazję. Goście, piłka do Cichego, oj, ależ teraz było blisko, a byłby chyba gol dla Hutnika. I jest znowu futbolówka pod nogami piłkarzy z Nowej Huty. Michał Nawrot, czasu na zdobycie bramki dla Hutników pozostało coraz mniej. No może teraz Damian Buras i znowu z kłopotami, ale skutecznie Paweł Śmiały.